Na poprzednim spotkaniu, rozwiązując zadanie numer 7 z 20 roku, poziom rozszerzony z fizyki, zagapiłem się i zgubiłem ostatnie polecenie. Oceń prawdziwość każdego dokończenia poniższego zdania. Zaznacz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. I to zdanie brzmi tak. Izotermiczne sprężanie ustalonej masy gazu doskonałego powoduje, że... No i punkt pierwszy. Rośnie średnia energia kinetyczna cząsteczek gazu. Otóż średnia energia kinetyczna cząsteczek gazu rośnie, gdy rośnie temperatura. A tu mamy izotermiczne sprężanie. Temperatura jest stała, więc średnia energia kinetyczna cząsteczek nie ulega zmianie i zdanie tak dokończone byłoby fałszywe. Izotermiczne sprężanie ustalonej masy gazu doskonałego powoduje, że maleje średnia odległość między cząsteczkami gazu. Oczywiście, jeśli ten gaz sprężamy, to średnie odległości pomiędzy cząsteczkami maleją. Odpowiedź P. No i izotermiczne sprężanie ustalonej masy gazu doskonałego powoduje, że cząsteczki gazu częściej uderzają o jednostkową powierzchnię ścianki naczynia. Jeśli nastąpiło zgęszczenie tych cząsteczek, to oczywiście, że uderzenia w ścianki naczynia w jednostkę powierzchni również wzrastają, czyli odpowiedź oczywiście P.